O, cotton seed, akurat potrzebuję. Nie mam Nebulae Thread, więc nic z tego. Citron, nie wiem po co mi. Wezmę to. Na treasure map nie mam. Chociaż gdybym zrobiła ja szybko. Copper in i iron. Why not? Let's do this. Za mało iron ingot. Damn it! Dobra, teraz dostanę ten treasure map. Thank you. Czy coś jeszcze chcemy? Nope. Ponieważ niczego więcej nie pod... Ach. Treasure map. You might find something interesting from it. Look inside, you'll find coordinates for some treasure. Okej. Fajnie. Coordinates for treasure. Great. Minus pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt dwa. Wybierzmy się tam.